Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Oscarito, przed sobą widzicie grę The Binding of Isaac Repentance. No i co, lecimy sobie. Ostatnio w ogóle pisaliście, żebym zagrał Greediera, ale z tego, co właśnie sobie już przed chwilą zdążyłem sprawdzić, mamy go jeszcze zablokowanego, więc zagramy sobie po prostu Greeda normalnego. Ja nie pamiętam, jakie były dokładnie kryteria co do jakby odblokowania Greediera, ale wydaje mi się, że na pewno to będzie, wiecie, jakby odblokować się przy pomocy właśnie przechodzenia Greeda, nie wiem tylko za bardzo ile razy. Jeżeli ktoś z was kojarzy, to dajcie znać. No i co, zagrajmy sobie Greeda, może weźmy sobie random w sumie, skoro nie, nie mamy jeszcze tego odblokowanego nikim, no i będziemy lecieć. Kto to będzie? Bethany. Dobra, jest, jest pani Bethany. Panią Bethany już raz grałem, ale z tego, co pamiętam, to się chyba w ogóle na materiał jakby nie nagrało. Także dobra, w końcu jakby zobaczycie Bethany. Eye dropsy, spoko item, jest chyba Tear Delay z tego, co kojarzę. Tear Delay jeden z niewielu w grze, hehe, jeżeli ktoś kojarzy, kto tak cały czas gada, to, to też dajcie znać. No i co? No i sobie lecimy. Co do pani Bethany, no to działa ona ogólnie tak, że ma taki przedmiot na spację, który tak jakby generuje muszki, a te muszki działają w ten sposób, że ochraniają nas jakby przed pociskami często. Jak przeciwnicy tacy jakby bardziej face kontaktowi do nas podejdą, to też jakby, o kurczę, za wcześnie. To jakby przeciwnicy face kontaktowi też dostają obrażenia, no ale to czasami kosztem muszki. No i jeżeli jakby znajdziemy jakiś inny spacebar w grze, bo tak jakby to Book of Virtues możemy cały czas jakby, aktualnie mamy to Book of Virtues jako spacebar, a jak znajdziemy jakiś inny spacebar, to możemy go wtedy normalnie podnieść i tak jakby mamy ten podniesiony spacebar, a pod spacebarem jest Book of Virtues i w zależności jaki mamy spacebar, to te muszki będą się jeszcze jakby zmieniały w zależności jakie tam właśnie efekty jakieś będziemy dostawać. Także ogólnie spoko. Co do jakby jeszcze samej Bethany, to z tego, co kojarzę, to ona ma chyba bazowe takie statystyki jak tam Isaac i większość postaci, z tą różnicą, że ona nie może w ogóle Soul Heartów podnosić, tylko, znaczy może podnosić Soul Hearty, ale Soul Hearty u niej się nie liczą w ogóle mm, jakby jako życia, tylko czerwone kontenery. No i te Soul Hearty tutaj, nie wiem, czy widzicie z le lewy górny róg, one tak jakby są i je wykorzystujemy do jakby ponownego wykorzystywania spacebaru, czyli jak mamy cztery Soul Hearty, a mamy nienaładowany spacebar, to możemy go jakby użyć właśnie za pomocą e, tego, tych Soul Heartów, nie? Homing Tearsy bardzo spoczko. E, no ogólnie zaczyna to tak szczerze mieć, e, mieć nawet potencjał fajny, bym powiedział. Homing Tearsy są, są ogólnie super, będziemy praktycznie za każdym razem trafiać przeciwników naszymi Tearsami, także fajnie. E, teraz by się przydało na pewno jeszcze e, te mm, Tearsy i damage zboostować, może jeszcze jakieś właśnie inne fajne efekty dołożyć, no ale to zobaczymy. E, co do samej pani Bethany, to będę tutaj raczej próbował grać pod Angel Roomy, no bo jest to postać, która jednak wymaga na farmienia sobie e, tych red containerów, więc nie chciałbym po prostu ich, wiecie, tracić zbyt wielu, mm, robiąc deala z szatanem, a jakby w Angel Roomie no są darmowe te przedmioty, o nie, dostaliśmy, więc, więc po prostu sobie na Angel zagramy tym razem. A wydaje mi się, że tutaj na kanale podczas jakby robienia serii te Angel Roomy raczej rzadko były, raczej częściej mi się wydaje, że do Devil Roomów wchodziliśmy, także no może coś, coś od razu nowego będzie w tym temacie, no i tyle. Wczoraj robiłem streama, dzisiaj jest ogólnie sobota, jak to nagrywam, sobota rano w sumie. Co do wczorajszego streama, no to był on w sumie krótki, testowy, ale fajnie, że się udało wszystko po prostu odpalić. Dzisiaj prawdopodobnie też odpalę streama, ale tym razem będę streamować na, na platformie Kick i prawdopodobnie będę w jakieś inne gry grać, więc, więc zobaczymy. Że jeżeli masz ochotę, to wpadaj, zostawię pewnie w tym, w opisie odcinka, w, no jakby w opisie odcinka zostawię link do tej transmisji na Kicku. No i mówię, jak, jak akurat będziesz na bieżąco ten materiał oglądać, to wbijaj na strumyk, może coś po prostu fajnego się będzie działo. No i tyle. No i dobra, kończymy dwóch panów Gemini bić. Mówię, ten Devil Room sobie pominiemy. Nie wiem, kurde, czy tego Hive Minda nie wziąć, co jest w sklepie. Hive Mind, no to jest jakby tam ten pajączek chyba niebieski i to jest przedmiot, który po prostu sprawia, że nasze muchy i pająki będą więcej damage robiły. No jak na razie nie mamy much ani pająków, ale mm, właśnie kurde nie wiem... O, Angel Room się... A w sumie tak, bo Bethany jakby na odwrót ma. Mm, dobra, nieważne. E, Trinity Shield albo Crown, Crown of Light. Ogólnie Crown of Light jest super. E, tylko że no jak raz oberwiemy, to tego damage'a nie ma, a na tym, na, na tym trybie raczej będziemy często obrywać. Dobra, chociaż szczerze, wydaje mi się, że mimo wszystko i tak to jest po prostu dużo lepsze. E, dobra, mm, czy my coś jeszcze chcemy? Dwa klucze mamy, to nie chcemy. No ten Hive Mind jest spoko, ale dobra, w sumie nie, nie będziemy jakby na razie ustawiać runa pod itemki, których nawet nie mamy. U, jest kamień z X-em i skrzynka. Jeżeli jest bomba w sklepie, to w sumie E, jest. Szczerze skuszę się chyba. E, kurczę, jakby Small Rock poleciał, naprawdę już by to rewelacyjnie wyglądało. Jest skrzynka. Dobra, co my tu mamy? Okej, bomba się zwróciła, tutaj coś fajnego, cztery e, monety. Szczerze się zwróciło, bo e, tu mamy jeszcze klucze za trzy, to może weźmy sobie po prostu jeszcze jeden. Nie wiem też, czy to by się nie opłacało. E, za piętnaście, pięć kluczy, ale dobra, może, może olejmy to tak szczerze, nie, nie, nie będziemy kombinować. No i dobra, lecimy sobie dalej. Mm. Sobie jeszcze wezmę łyka soku, żeby mi nie zaschnęło w gardle. I dobra, i fajnie. Mieliśmy przed sobą scenkę z Incepcji. Co tym razem na nas czeka? Prezent. Yy, dobra, prezent będzie fajny, ale na razie go jeszcze nie będę podnosić, żeby go po prostu przypadkiem nie, nie użyć gdzieś, w gałgan największy, bo ogólnie mi się tu często zdarza jakieś, wiecie, yy, susi akcje robić. Okej, mamy klucze, bomby, baterie, bardzo spoko. Weźmy sobie muszkę. Co tutaj jest? Kolejna skrzynka. Dobra, sprawdźmy sobie, może coś będzie fajnego. No dobra, no jednak nic, nic ciekawego, że tak powiem. Genesis, Mini Isaaci. Myślę, że tu co innego jest, no ale dobra, T-Sap i Luck Up. Dobra, na razie nic bym nie brał. To znaczy, tak, może was wysadzimy z, z tego tu będzie pajączek, ale właśnie. E, Trzy monetki jeszcze poleciały, to ja za te trzy monetki sobie może serduszko jeszcze jedno kupię. E, kurczę, jeszcze by się połówka przydała, bo dobra, weźmy sobie, bo teraz ten Crown of Light będzie działać. E, o wiele po prostu szybciej zczyścimy tutaj tych e, przeciwników i wydaje mi się, że, e, że raczej wolimy z tym grać sobie, niżeli bez tego. No ale dobra. Mm. Dobra, druga muszka. E, ogólnie jak rzadko obrywamy na Bethany, a też no, powinniśmy tak w sumie grać tą postacią, no bo ona nie ma Soul Heartów, więc gdzieś tam na normalnych runach e, trzeba się skupić na to, żeby, wiecie, móc te deale po prostu robić. E, no to jakby właśnie fajnie mieć jakieś takie, wiecie, przedmioty, które e, w jakiś sposób wam to e, zrekompensują, nie? Że, że to po prostu obrywanie, na przykład Holy Mantle jest super, no bo dostajecie tą tarczę i dzięki temu no, zwiększacie sobie po prostu tą żywotność, nie? Nie, nie, nie pamiętam, co, jeszcze jakieś tam chyba kilka było takich przedmiotów, które można było fajnie skombić. Na przykład ten Book of Shadows, bodajże z tego co kojarzę, ogólnie ten, ta książka, która daje tarczę, plus przedmiot, który działa tak, że jak się atakuje cały czas przeciwników, to jakby ładuje ten spacebar. To można mieć Infinity Shielda praktycznie przez cały czas. Nie wiem, czy wam się udało to, to kiedyś zrobić. Nie wiem też, czy nie, nie znerfili tego przypadkiem. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach, ale ogólnie pamiętam, że tak można było robić i na niektóre postacie, takie jak Altlost na przykład, to był wygrany run po prostu zawsze. Dobra, weźmy sobie ten prezent. Jeszcze sobie tutaj tylko doczytam szybko. Tak, jakby prezent działa tak, że w zależności w jakim, nie wiem, pomieszczeniu go użyjemy, po prostu z puli tego dostajemy przedmiot. Więc fajnie by to było użyć w Angel Roomie za chwilkę, żeby, wiecie, jakiś może fajny Angel Roomowy itemek dostać, jakiś na przykład, e, nie wiem, co, co my tam mieliśmy jeszcze w tej puli Angel Roomowej. E, Sacred Hearta mieliśmy chyba. Czekajcie, sobie zatkam nos, bo e, kichać mi się strasznie chciało, a jakbym tu kichnął teraz, to wiecie, wybuch był totalny. Dobra, stąd nic nie chcemy, a może ten prezent sobie użyjmy, to nam da szansę. Backstabber to tak średnio, no ale dobra, trudno się mówi. E, przez chwilę mieliśmy w ogóle chyba e, muszkę jakby taką z Isaaciem, z tego co, co mi tak kliknęło przed oczami. E, nie wiem, czy to przypadkiem nie była muszka z tego prezentu. Dobra, czterdzieści siedem monet, ja nic stąd nie chcę, bo te itemy raczej są słabe. E, w maszynkę na razie kasy też nie będę wsadzać, bo jesteśmy na cave'sie. Dobra, idziemy sobie niżej. Na razie idzie to bardzo fajnie, bym powiedział. E, o, też dostałeś prezencik. Dobra, są włosy Magdaleny. E, w sumie nie wiem, czemu Bethany się śni coś takiego, no bo ona wychodzi na to, że też jest kobietą. Więc powinna się przyzwyczaić. E, dobra, nasze łzy mogą jakby zmniejszać przeciwników. H P up i losowy trinkecik. Dobra, szybciej wybuchających bomb to ja raczej nie chcę. Nie jest mi to potrzebne. Nie wiem, czy to przypadkiem też efektu na, wiecie, na troll bomby na przykład nie zrobi, to, to sam sobie utrudnię po prostu robotę. Tutaj też bym sobie wszedł. Dobra, jest serdunio, niestety będę musiał mm, właśnie znaleźć jakieś e, serduszko jeszcze dodatkowe. Proszę, bądź dobro, pigułko. Range up, no spoko, e, okej, tego też nie chcę. No dobra, to w sumie nic ciekawego nie ma również. E, weźmy sobie to serduszko, żeby mieć ten efekt po prostu. I dobra, lecimy z kolejnymi wave'ami tutaj. E, o właśnie, udało nam się teraz zeszrinkować tych przeciwników. E, no to nie jest jakiś, nie wiem, super rewelacyjny efekt. E, z tego co kojarzę, to jak przeciwnicy są zmniejszeni, to można w nich chyba wbiec i wtedy ich tak jakby rozdeptujemy po prostu. Także spoko, ale potraktowałbym to bardziej jako taki, wiecie, przedmiot sytuacyjny w sumie. E, nie jest jakiś, nie wiem, nie wiadomo jak rewelacyjny. W ogóle e, wczoraj na streamie Greedier grałem na tym, na innym save'ie i w sumie jak teraz tak patrzę sobie na ten Greed mode, to on jest ogólnie banalnie prosty. Tak szczerze, to jest, to jest praktycznie zerowe wyzwanie. Na, na Greed modzie tych mobów i wszystkiego naprawdę ich tam po prostu bardzo dużo się spawnuje cały czas. Ten czas między, wiecie, spawny, spawnowaniem przedmiotów, tudzież bossów jest o wiele krótszy, a tutaj na tym gridzie to jest naprawdę, to jest absolutnie easy mode. O nie, oberwaliśmy, no i teraz, teraz mamy w sumie nasz podstawowy damage, czyli no żenująco niski. Na razie ta mm, korona w sumie robotę robi w, z tych wszystkich przedmiotów, które mamy, tak szczerze. No Homing Tearsy są jeszcze super, ale e, kurczę, no trzeba podrasować teraz damage i, i Tearsy, bo bez tego słabo trochę. E, muszę też pamiętać, żeby właśnie takich e, większych bossów na przykład bić e, tym e, od tyłu, bo tym backstabberem im po prostu więcej obrażeń robimy. E, dobra, jest Super Envy. To rozwalamy Super Envy'a. Tylko że Super Envy to mnie zaraz tutaj trzaśnie jakoś przypadkowo jakąś kuleczką swoją małą. Dobra, już, już chyba się to nie, nie, nie wydarzy jednak. No miejmy nadzieję, że Angel Room. Na poprzedniej był e, Devil. Mm, o, jest Holy Mantle, a propos, e, właśnie wspominałem o tym przedmiocie. E, Holy Mantle działa tak, że po prostu e, na każdej planszy, no na Greed modzie ogólnie to nie, nie robi takiego super efektu, ale generalnie na każdej po prostu planszy pierwsze obrażenie w jakimś pomieszczeniu danym, znaczy w sumie na, na każde pomieszczenie, sorry, żebyście źle nie, nie, nie zrozumieli, e, jakby co każde po prostu pomieszczenie macie tarczę na jedno obrażenie, czyli patrzcie, jakby o, widzicie? I, i nie zrobiły nam jakby dipsa, także spoko. Dobra, no co, lecimy sobie niżej. Nie ma co tutaj w ogóle e, przedłużać tego po prostu, przedłużać agonii, że tak powiem. Dobra, kibelek, brak papieru to już widzieliśmy i lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Ten, Lost Contact, bardzo spoko przedmiot kolejny. Teraz mamy, oprócz tego, że nasze tearsy są samonaprowadzające, to jeszcze jakby e, tarcza jest na nich, czyli jakby wszystkie pociski, przez które nasze tearsy przelecą, będą odbijane, także naprawdę super. Mm, znowu są słabe itemy, ale ja bym może tutaj trochę teraz e, spróbował naładować, bo jeśli chodzi o te nasze statystyki, właśnie, tu jest damage upik, to są one naprawdę dość słabe. Kolejny damage up, self-upem jak najbardziej bierzemy. No i dobra, o wiele bardziej sensownie to teraz wygląda. Ja bym sobie jeszcze do Quest Roomu wszedł. O, i jeszcze kolejny jest po prostu damage upik, także super teraz. Teraz, teraz to będziemy ogólnie czyścić totalnie. I to tak bez po prostu żartów. Większość rzeczy to nam się będzie pewnie na hita rozpadało.
E, dobra, jest, jest super. E, teraz byśmy sobie jeszcze mogli po prostu spróbować tych e, muszek więcej nafarmić, żeby one nas tutaj po prostu fajnie broniły. E, I już w ogóle będzie po prostu cacy elegancko. E, chociaż no i tak uważam, że, że jest super. E, zobaczcie, jak te e, jakby Goodwingsy się, się rozwaliły szybko. E, jest naprawdę dobrze, nie? Teraz nas ten Lost Contact uratował, e, bo, bo już po prostu e, łzy na nas leciały, a ta tarcza się, się fajnie odbiła. O, znowu właśnie ta sama sytuacja, nawet z tym samym mobkiem. Dobra. E, ja bym sobie wszedł i wyszedł, bo nam na samym końcu mobek Holy Mantla niestety zbił. E, dobra, tu już nic ciekawego nie było póki co, więc sobie na razie zróbmy bossów. Ojej, pan Bloat. Pan, pana Bloata to, to niestety nie lubimy za bardzo, nie oszukujmy się. Jeden z nieprzyjemniejszych bossów, no ale dobra. Szybko przyszło, szybko poszło, że tak powiem. Teraz widzę, że jest jeszcze... E, musimy skraść kilka serc. Także spróbujmy to zrobić. Dobra, wydaje mi się, że większość serc już została skradzione. E, o, niestety nam muszkę tutaj zniszczono, ale dobra, poradziliśmy sobie bez jakiegoś problemu większego. No i dobra, zróbmy sobie jeszcze tego deala z y, szatanem albo e, ten Angel Rooma, zobaczymy. No ja liczę na Angel Rooma, to jest e, no, procentowa szansa jest naprawdę na, na korzyść dla, dla Angel Rooma, także liczę, że, że się kurczę powiedzie, nie? No ale zobaczymy. Tu na tym bossie na pewno bardzo nam... O, jednak Angel, e, znaczy Devil. E, tu na tym bossie na pewno nam te Homing Tearsy bardzo pomogły też. E, dobra, kontrolę Tearsów to ja chyba nie chcę, nie jest to jakiś super rewelacyjny e, efekt, tym bardziej za dwa serduszka. Jakby było za jedno, to może bym się jeszcze zastanowił. Dobra, czy nam coś jeszcze tutaj dasz? E, automatycznie charge'uje pierwszy bar aktywnego itemu. Ok, czyli tak jakby trzy... Ej, to, czyli w sumie naładowanie tych muszek by nam chyba dwa pomieszczenia tylko zajmowało, jeśli dobrze to rozumiem w sumie. B F F, no B F... O, chociaż chwila, bo e, czy nasze muszki jako familiary się zliczają? Dobra, weźmy to, bo jest w sumie za siódemkę, to może się uda jeszcze coś fajnego wylosować. Booster pack za siódemkę, dobra, weźmy sobie cztery karty, ok, to jest fajne. E, z tych czempionów się chyba raczej nie boję, dobra, The Lovers to potrzebujemy, Two of Clubs, Wheel of Fortune, The Fool i High Priestess, ok, to ja bym zrobił tak. To bym użył. Two of Clubs to chyba bomby były właśnie. E, tą bym wziął, jeszcze bym to wysadził. W sumie źle tą bombę postawiłem, mogłem ją postawić tak, żeby jeszcze to wysadzić dodatkowo.
To sobie w ogóle weźmy, nie wiem, czemu tego wcześniej nie wziąłem, w sumie też nie wiem, na co czekam, skoro tego mantla. E, dobra, ja bym to jeszcze wysadził, może coś wleci fajnego. E, Rough Liver jest, plus dwa życia za piętnaście. Hmm. A w sumie weźmy sobie, to życie też się przyda, jak to są dwa za jeden, to, to czemu by nie. Jeszcze raz sobie weźmy tę baterię. No i dobra, lecimy. E, mam nadzieję tylko, że z tą baterią, e, co ją kupiliśmy, to właśnie tak wiecie, e, zadziała, że będę mógł... E... O, dobra, super się zwróciło. E, że to zadziała tak, że wiecie, będę mógł po prostu e, dostawać dwa staki co, co jedno pomieszczenie. No bo tak, tak mi się wydaje, że... Chociaż nie, mi się wydaje, że po wyczyszczeniu e, będę dostawać e, zawsze pierwszy po użyciu spacebaru będę dostawać, czyli później co trzy fale jakby mobków będę mógł dopiero go użyć. No ale to i tak tam gdzieś powiedzmy zmniejszy. Dog's Tooth, ok, szkoda tylko, że tak późno to dostaliśmy, bo to nam pozwala mniej więcej sobie zlokalizować secret roomy tutaj na planszy. O, jest kolejna e, bateria. O, to, to będzie ogólnie spoko, bo będziemy mogli jakby go chyba podwójnie używać, jeśli dobrze rozumiem. Jak teraz użyję spacji, to powinienem dostać dwie muszki. A nie, dobra, nie działa, okej, czyli go po prostu można dwa razy naładować. Dobra, czaję baza. E, no dobra, tutaj raczej słaby dealek. E, Glass Eye bym sobie jeszcze wziął, bo to jest kolejny damage up. Mm. No i dobra, lecimy w sumie w takim razie. E, nic nas tu już na razie więcej takiego nie, nie czeka, co wiecie, mógłbym po prostu zrobić innego, więc, więc polecimy sobie z po prostu falami mobów tutaj. Proszę mnie tu od tyłu nie atakować, ziomeczki. Dobra, ale no run jest przepotężny moim zdaniem. E, jedyna jakaś rzecz, która nam tu może teraz lekką trudność zrobić, to mi się wydaje, że boss jest tutaj jakby finałowy, że tak powiem. No ale to jeszcze zobaczycie za chwilę. No może ktoś ogląda to, to nie, nie widział jeszcze Isaaca, bo, bo żyje, wiecie, w bunkrze gdzieś pod ziemią i, i dopiero po prostu wyszedł, bo, bo się dowiedział, że jednak wojny nuklearnej nie ma. No i dobra, i co? I w sumie ja bym bił bossów od razu, bo tu nie ma co przedłużać. Tam w tym sklepie i tak nic ciekawego na, na nas nie czeka, z tego co kojarzę. Dobra, no damage naprawdę mamy przepotężny. O, jest i jeszcze pan Krampusik. E, dobra, głowę Krampusa sobie odblokowaliśmy, spoczko. W ogóle dużo sobie w sumie rzeczy odblokowaliśmy tutaj na tym podejściu, mam wrażenie.
Także spoczko. dziesięć soul heartów mamy. W sumie mało, no ale na tym. Na takim gridzie chyba ciężko te soul hearty tak e, zastakować, nie wiadomo jak mocno. Dobra, o, znowu Devil Room. O ironio, gierka nam naprawdę na, na siłę próbuje wcisnąć te Devil Roomy. E, no i dobra, no Dark Matter bym sobie wziął szczerze, bo to jest e, naprawdę e, przyjemny przedmiot. Mamy teraz Fear Shota, dodatkowo jeszcze Damage Up dostaliśmy, e, także spoko. Czy my chcemy tego pana nakarmić? Chyba nie, dobra, w sumie straciliśmy monetę jedną, ale nie, nie będę się tutaj w hazard bawić, bo z tym panem to, to bywa tak, że on nas może z, po prostu ze wszystkich, wiecie, monet ogołocić i, i nic nam sensownego nie dać. To bez sensu. Lecimy dalej po prostu, nie? Okej, dobra, klasycznie e, się tutaj widzę zadziało. No i dobra, tu już w The Shop niestety nie mamy Treasure Roomu, kurcz, ale nas naprawdę gierka rozpieszcza jeszcze. Pak dostaliśmy. E, dobra, no tu nie, nie ma Treasure Rooma i tego drugiego jakby rooma z itemkiem, jedynie sklepinio jest, więc coś tutaj musimy sobie um, jakby kombinować, że tak powiem. Dobra, strzykawka, speed up, range up. Szczerze wziąłbym, bo jest to, wiecie, to combo, a jest za siódemkę. Ja bym sobie po prostu właśnie jakieś może itemki za siódemkę pofarmił, takie w miarę. Dobra, tego boxa też sobie weźmy, czemu by nie. Jeszcze hajsu nam tu trochę wpadnie, także spoko. E, o, chwila, tu jest piguła jakaś, Retrovision, no niestety to trochę utrudnia roboty teraz. Um, ale trudno się mówi. E, albo nie, dobra, zostawmy to za siódemkę. O właśnie, jest Lump of Coal jeszcze, tu jest w sumie spoko. E, mister Dolly sobie na pewno zaraz kupimy. Dobra, tu wydaje mi się, że tak e, overall się opłacało trochę tutaj śmieci podnieść, żeby, żeby po prostu z inne fajne rzeczy dostać. E, także spoko. Nie wiem, czemu na tym Retrovision to zacząłem, no ale dobra, do, do ważnych świat należy, ale w sumie no i tak mamy y, dobrego runa, więc nie ma co jakieś nie wiadomo jakiej cheeserki tutaj robić, chociaż chwila, właśnie, dwadzieścia minut. W sumie myślałem, że ten Greed mode długo zajmie, a on w sumie krótki dość wyjdzie, no ale to w sumie przez to, że to jest Greed mode, nie? Jakbyśmy Greediera grali, to na pewno by to dużo dłużej zajęło. No niestety nie jest on po prostu odblokowany jeszcze, więc jak sobie odblokujemy, to na pewno będziemy cisnąć też Greediera. To, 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 to na pewno. Ciekawe, czy ta łapka jakby mnie złapała, to by mnie tam do, do sklepu wyrzuciła. Podejrzewam, że tak. W sumie słabe by to było. Jeśli mam być szczery. Dobra, no co, kończymy was. Ja bym bez bossów bił. O, trzy, te, trzy panie Widowki. Ciekawie w sumie. Niby nie groźne, ale jednak, kurczę, strzeliła jednak.
No i dobra, co tu jeszcze będzie? Coś z podziemi, co będzie wyskakiwać, o właśnie. Odcineczek. W ogóle Perfection nam tam poleciało, nie wiem, czy widzicie. Sobie weźmiemy zaraz. Perfection działa tak, że daje nam dziesięć szczęścia i po prostu jak oberwiemy, to ten trinket się kasuje. I żeby dostać Perfection, to musicie zabić trzy razy bossa z rzędu, nie otrzymując obrażeń. Wtedy dostajecie, dostajecie Perfection. Podejrzewam, że długo się nim nie nacieszymy, no ale próbować można. E, dobra, no giń aniołku. Chociaż kurczę, mamy tego, Holy Mantla, to może z tym pobiegamy. O jest, jeszcze Sacred Heart na sam koniec. czterdzieści osiem przecinek dziewięćdziesiąt dwa damage, widzowie. To jest chyba najmocniejszy run, jaki dotychczasowo mieliśmy tutaj na kanale, na serii całej. No podejrzewam, że ostatni boss to się po prostu rozpadnie i to dość szybko. Ojejku, jeszcze Growth Hormones. Dobra, no tego za siódemkę to już nie chcę, bo to nas... Chociaż szczerze, zero cztery speed down, aż tak bardzo nam to chyba właśnie nie zniszczy. Kurczę, jeszcze trzy jakbyśmy dostali. O dobra, z tym speed downem to już nie, nie przeginę. Jeszcze jakbyśmy tego Binkiego podnieśli, to by było super. Tylko czy ja dostanę trzy monetki stąd? Duo dostałem. A, ręcz down. Dzięki. Gro, jesteś wspaniała. O dobra, jest hajsu tutaj więcej. No dobra, super. To jeszcze tego Binkiego sobie weźmiemy i lecimy bić tego bossa ostatniego. Mm. O, jeszcze P J S-ik jest. A szczerze, ja tu mogę nawet... Albo dobra, już nie kombinujmy sobie. Po prostu na Greed Machine wchodzimy, jak bossa zabijemy. No i dobra, lecimy dalej. No nasz damage jest po prostu przepotężny. Jesteśmy po prostu super mocni, więc nie zakładam tutaj porażki. Okej, z tym sale'a dostaliśmy na sam koniec. Dzięki za nic. No i dobra, bijemy Super Greeda. No, on po prostu się rozpada, nie ma, nie, nie ma podjazdu. Jeszcze nogę matkę na niego zrzuciliśmy, że, żeby go po prostu tam przekopała. No kolega jest, jest po prostu bez szans żadnych. Nie, nie, nie będziecie w stanie nawet e, zobaczyć teraz za bardzo potencjału tego bossa, no ale o, jeszcze tego spacebara sobie w sumie mogę wy, wyspamować, te muszki. No i dobra, i co, no nie zobaczycie potencjału bossa, ale pewnie jeszcze nie raz sobie będziemy grali tego Greeda, więc najwyżej wtedy zobaczycie. Mm. No ale ranik na pewno należący do tych y, jednych z przyjemniejszych. Y, co, zrobimy sobie no hit Greeda tutaj na, na koniec, też fajnie.
No i dobra, nie macie, ziomeczku. W sumie łatwo poszło. Może, okej, Soul Locket odblokowaliśmy. E, tu chciałem wysadzić tych ziomeczków, no ale jak już tak za blisko podeszli, wiecie, o właśnie, czasami hajs z nich leci, a tu jest coś takiego jak e, Greed Machine i za karmienie full hajsem też się właśnie jakieś różne rzeczy jeszcze odblokowuje. E, więc fajnie by było tutaj po prostu wsadzić e, tyle, ile się da. Dobra, mamy jedenaście. E, no i dobra, bierzemy naszą skrzynkę. E, oglądamy sobie ending. E, już, już też powoli się, się będę z wami po prostu żegnać. E, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się materiał podobał. E, o, tutaj widzę, że ziemia nas zaspała. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. E, no i co, pamiętajcie, że na pewno zawsze jakaś łapeczka czy, czy komentarz mnie, mnie tutaj pchają do, do dalszego działania. E, dawajcie znać, co, co tam u was. E, no i tyle, ziomeczki. Na razie. Pou.